Keol. Drabina jest sroga, a na dół przepaść. Powoli. Nie musisz się spieszyć. Taterniku. Tu proszę zobaczyć tylko ogrom przerażenia na tą przepaść na dół. A gdzie jest mały Piotruś? I zaraz będzie go czekać tu przejście na łańcuch. Jest trochę kolano, ale będzie dobrze.
Stara drabina, kurwa.
Stara drabina, ale jara drabina.
Mów mi, ile stopni do końca.
Raz, dwa, trzy. Trzy stopnie i jesteś w domu. Zejdź sobie powoli, tak najpierw ogarnij łańcuch.
Jeszcze ile?
A już nie ma.
Tu?
Nie. Zejdź tak, żebyś mógł złapać łańcuch. Tu masz stopień zaraz pod nią, zobacz. No. Złap se łańcuch, złap się drabinsy i schodzisz na bok. No.